Cześć, co słychać? Z tej strony Bartosz. To jest trzeci odcinek z serii Surgeon Simulator. Zapraszam bardzo serdecznie. Dobra. Call Trisha. Może zadzwonimy do Trishy? Da się w ogóle tu wybierać numer? Klik, klik, klik. Nie! Oj! Cholera. Zawsze chciałem to zrobić. O, łe. Dobra. O, o tak o. Ach, proszę bardzo. Ach, nie potrzebuję nic. Dobra, zabieraj się stąd. Ty też. Ty też. Sio. Patrzcie, flamaster taki jak u nas w sklepach, czyli wszystkie flamastry na świecie są takie same. Uhu. Ło. Można wymieniać dyskietki, ale super. Wypadł mi stąd. Co tu mamy? Yy. Brytanina disk dwa. Prawda, nie tą stroną, ale może przyjmie. Proszę. Hopsa. Albo nie. Dobra. Brain transplant. Okej. Dobra. Bierzemy się za przeszczep mózgu. Mózgu. Dobra, najpierw łyka wody. Trzymaj. Łap tam. Dobra. Przydałoby się... Przydałoby się tą czachę. Ciekawe czy... A po co ci to? Puść to. O, po co ci to? O, już, proszę bardzo. Chtrz. Już można. O, już. O, o, dobrze, tak masz. O, tak, o. Tak, dobra. Bierzemy się. Trzeba rozłupać czachę. Do tego mamy laser, jakieś piły, wiert...
Ta gra na pewno nie została stworzona przez normalnych ludzi dla normalnych ludzi. Ale to tylko moja opinia. Oj, chyba spadła nam piła. To nic. O. I o. Perfekt. Pyk, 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 pyk. O, pyk, pyk, pyk. Jednak wiertarka to nie jest dobry pomysł. Nie pomyślałem, że operacja może się zakończyć w momencie uszkodzenia mózgu, dlatego będziemy teraz ostrożniejsi. Dobra. I poprzez ostrożniejsi mam na myśli... A, toporek. Hopsa, opsa, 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 o. Pyk, pyk, pyk. Ta taktyka... Jakoś bym sobie go lepiej chwycił. O, po co mi ten zegarek? O. To nie jest takie łatwe. trzydzieści pięć sekund, wtedy minuta trzydzieści. Dobra. Koniec tego. O. Oj. Ej, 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 wykrwawiasz się. Jak ja mam to zrobić niby? Czy ty... Delikatnie. O. Proszę, jak się ładnie wykrusza. Troszkę niżej. O. O, to, to. Pyk. O. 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 Dobra. Teraz trzeba jakoś go... O, idealnie. Nie! A to nic. Proszę. Perfekt. Pozbyliśmy się czachy. Ono tutaj. O. O.
Co się stało? Coś go trzyma. A, tam coś jest. Trzeba to przeciąć. Ale najpierw... Cholera, łapiesz? Trzeba naszego pacjenta potraktować kiełką. Idealnie. W samą szyję. Niczym Dexter Morgan. O, tutaj widzę idealne narzędzie do tej roboty. Ciach. Będzie o. Psz, przecinamy. O. Już. Pępowina. Nie! Trudno. Mózg nam wypadł. Złaź stąd. Będzie o tak o. O, nowy mózg. Wyłaź. Dobra. I, i, proszę Państwa. B, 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 B. B. Tak dobrze jeszcze nam nie poszło ani razu. Jestem z nas dumny. Dobra. Pora. Cholera. Pora brać się za kolejną operację. Okej, w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić komentarza i łapki w górę. Pozdrawiam bardzo serdecznie.